Ja już taka jestem, że jak mnie nosi, <laughs> a mnie nosiło w ostatnich dniach, to potrzebuję kreować. No więc dzisiaj usiadłam z notesem i <laughs> poprosiłam, błagam góro, daj mi coś do zaczepienia się, because I need this, potrzebuję tego. I dostawałam przekaz a propos działania i naszej takiej struktury działania. I pierwsze słowa, które zapisałam, to Bóg da ci wszystko. Stwórca chce nam wszystko dać, On chce nam wszystko dać, tylko my nam musimy się nauczyć przyjmować, a przede wszystkim odblokować to, że boimy się przyjąć, że nie chcemy przyjąć z jakiegokolwiek powodu. I później e, kolejna rzecz, która przyszła, to to, że my mamy praktykować nasze połączenie ze Stwórcą, z Bogiem. Bo w momencie, kiedy my się łączymy ze Stwórcą, z Bogiem, przypominamy sobie, że to my jesteśmy Bogiem. My mamy w sobie boską cząsteczkę, że my możemy kreować nieskończenie, że my jesteśmy tym kreatorem własnej rzeczywistości. I po to jest to połączenie, bo to odpala nas, odpala nasze D N A, odpala to pierwotne coś w nas, bycie kreatorem, którzy ludzie w sobie mają. I z tego poziomu masz kreować. Więc najpierw jest to połączenie, połączenie z górą, które ci mówi, co możesz kreować, jak kreować. To są te natchnione pomysły, to są te przekazy, książki, co masz mówić, jak masz działać. Zawsze wszystko zaczyna się w głowie, to jest step one wszystkiego. Od tego połączenia i od tego boskiego natchnienia. I bez tego ni ho, ho dalej. I to nie chodzi o to, że coś u góry jest większe, silniejsze od ciebie. Owszem, e, według mnie to, to, to źródło, Bóg, Stwórca, jak nazywasz, to źródło to jest najwyższa świadomość, od której pochodzimy, ale my mamy tą cząstkę tego w sobie, więc my jesteśmy równie nieskończeni. Równie możemy, mamy moc kreowania. To od nas zależy, jak to wykorzystujemy. Więc pierwszy krok zawsze zacznij od połączenia z górą. To cię doprowadzi, to jest jedyna droga. Jedyna droga do manifestacji, do otrzymywania, do czegokolwiek, bo tam jest boski przekaz.